Pomnik ustawiony ku czci pomordowanych w praskich więzieniach znajdziemy u zbiegu ulic Namysłowskiej i Szymanowskiego. Architekt Sławomir Korzeniowski i rzeźbiarz Dariusz Kowalski to twórcy pomnika. Ceglany mur, będący częścią instalacji, stoi na fundamentach zachodniej ściany dawnego więzienia. Budynek na początku służy za carskie koszary, w czasie drugiej wojny światowej przejmuje go Wehrmacht, a po zakończeniu wojny N K W D. Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych Z S R R jest wkrótce zastąpiony przez Polski Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. Teren karno-śledczego więzienia Warszawa-Praga zyskuje pseudonim Toledo. Stalinowscy funkcjonariusze torturują tu osoby, które uważają za niebezpieczne dla nowego ustroju. Wiele osób zabijają w czasie przesłuchań, a ich ciała grzebią później na terenie więzienia. Rząd komunistyczny likwiduje placówkę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Nowe budynki rosną na mogiłach ofiar pod koniec dwudziestego i na początku dwudziestego pierwszego wieku. Na Pradze znajdziemy kilkadziesiąt miejsc prześladowania opozycji antykomunistycznej. W piwnicach wielu domów możemy zobaczyć cele z wyrytymi w cegłach i tynkach nazwiskami więźniów i datami ich osadzenia.